Nie traf złego składnika challenge, robimy ciasto francuskie.
Tak czy nie?
Tak. Coś tam kroi, oby to nie była cebula.
Tak czy nie?
Tak, to chyba masło orzechowe, bo ładnie zapachniało.
Będzie czymś ekskluzywnym, czymś niepowtarzalnym i czymś drogim.
Droga to będzie do kibla.
Tak czy nie?
Nie.
Tak czy nie?
Nie.
Tak czy nie?
Tak.
Czyli będzie na ostro.
O nie. Tylko nie dużo.
Co?
Nie dużo. Następne.
Tak czy nie?
Nie.
Jesteś pewna? Bo to dobre. No dotknij nawet.
To jest miód? To tak. <laughs> A nie, to ogórki kiszone. O nie, to konserwowe.
To takich już nie lubisz?
Nie lubię. Masz.
Trafiłaś idealnie, stara. Tak czy nie?
Nie.
Tak czy nie?
Tak. Boże, już się boję, co to jest.
Tak czy nie?
Nie.
Szkoda.
Do piekarnika i zaraz spróbuję.
Lecimy! Do stołu podano, proszę bardzo, proszę tutaj już.
Ej, jak to ładnie wygląda.
Pięknie, proszę.
Mega, ja pokażę też widzom.
Wow! A środek?
Zobaczcie.
Stara! Ja to będę musiał sprzątnąć.
Pora na nasz okropny środek. <laughs> Nie mogę. Ja nie mogę. Kurde, co jest? Ogórek? O. Mega dobre. O kurde, jakie ostre! Obserwuj po więcej.